Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. To jest podcast Słowo Miłości na Dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu albo Ludzie Sukcesu, w zależności czy słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, czy na YouTubie. Chciałam powiedzieć, że właśnie zobaczyłam, że na moim kanale na YouTubie jest czterysta osiemdziesiąt, bodajże czterysta, jakoś tak, filmów. Słowo Miłości na Dziś jest trzysta trzydzieści dwa, jutro chyba będzie trzysta trzydzieści trzy, wow. I ma być ich do końca roku trzysta sześćdziesiąt pięć, moi drodzy. To są takie krótkie, motywująco, inspirujące podcasty, które wchodzą i po prostu dają Wam do myślenia, stawiają na dobry dzień, po prostu, żebyście walczyli z negatywnymi myśl-, negatywnymi myślami, żebyście działali, żebyście się nie poddawali, żebyście szukali prawdy i zaczęli wierzyć nie tylko w siebie, ale przede wszystkim w Boga, ponieważ to On jak stworzył ciebie i wszystko, co ciebie otacza. I dzisiaj chciałam o tym właśnie opowiedzieć, ponieważ jak On tworzył świat, jeżeli przeczytasz sobie pierwsze rozdziały Biblii, to słowem zostało tworzone wszystko. Bóg mówił słowo i pff, i duch po prostu tworzył to, co Bóg wypowiadał. Zobacz, jak, jaka to musi być potężna siła, kiedy ty mówisz słowo i nagle puf, to się dzieje. Zobacz, jak, jak to by musiało być potężne. I teraz wyobraź sobie, Bóg mówi, niech stanie się światło i puf, i powstaje słońce, które jakby było bliżej ziemi, to by nas spaliło. Jakby było dalej, to byśmy mieli ciemno i zimno. Więc zobacz, jak to jest niesamowite. Niech powstaną wody. Puf, i powstają wody. Jakie to musi być, jak duch musi być potężny, jak po prostu tysiące razy większy niż bomba atomowa, jak wybucha. Pomyśl sobie, jak bomba atomowa wybucha, albo obejrzysz sobie filmik, to jak to idzie z prędkością, jaką, jak to się wszystko rozwala, a wyobraź sobie teraz, jaka to musi być potężna siła, kiedy Bóg wypowiada słowo, a to jest tworzone w sekundę. Puf! I chciałam Ci o tym powiedzieć, dlatego że w tym podcaście chciałam powiedzieć na temat słów, jakie wypowiadasz ze swoich ust i co mówisz do siebie, co mówisz do bliskich. Dlatego, że Twoje słowa mają ogromną i potężną moc. Słowami tworzymy swój świat. Słowami wypowiadasz to, czy coś zrobisz, czy czegoś nie zrobisz, czy jesteś silny, czy jesteś słaby. Jeżeli Twoje myśli Ci podpowiadają, że czegoś nie zrobisz, to możesz to zgromić i możesz powiedzieć, że się na to nie godzisz i, i wypowiadasz co innego. Pamiętaj o tym i mm, Nie pamiętam już, czy ja nagrywałam to w jaki sposób. Na pewno jest to napisane w... O, to jest petarda. W mojej książce Jak uleczyć zranione serce opowiadam dokładnie o duchowości, w jaki sposób świat duchowy działa i, i jak ma wpływ na twoje myśli. Więc ty możesz zgromić wszystko, to, co przychodzi ci do głowy, że czegoś nie możesz, a się nie nadajesz, a tobie się nie uda, ty tego nie umiesz, a ty nie zasługujesz na to, a ty jesteś nie taki, a ty jesteś taka. Wszystko słowami możesz zgromić i ja cię um, zachęcam do tego, żebyś wypowiadał słowa zachęty, słowa, które już się dokonały, czyli forma teraźniejsza albo przeszła. Jestem wolny od nałogu, jestem, um, jestem zdrowa, tak? Dziękuję za uzdrowienie. Słowa twoje wypowiadane mają ogromną, ogromną moc. I bardzo ważne jest to, żeby być wdzięcznym za to, za to co masz, co, czego doświadczyłeś, czego doświadczyłaś i co posiadasz w danym momencie. A słowa, dobre słowa, które wypowiadasz, dziękuję, przynoszą więcej dobrego do twojego życia. Z twoich ust wychodzi błogosławieństwo, jest napisane w Biblii. Czyli ty albo kogoś błogosławisz, <laughs> albo mm, przeklinasz. I wyobraź sobie, że teraz mówisz do swojego dziecka, ty jesteś głupi, ty jesteś debilem małym, albo ci nic się nie uda. I na sesjach indywidualnych przychodzą do mnie klienci, którzy, mm, którzy nie usłyszeli nic dobrego na przykład od swoich rodziców, którzy, których rodzice nigdy nie powiedzieli, że ich kochają, że są wspaniali, że coś znaczą dla nich. Mi samej nikt nie powiedział. <laughs> To jest e, naprawdę, ja nigdy nie słyszałam od mojego taty, że ponieważ mamy nie mam, nie miałam mamy, ma, taty też zresztą już nie mam, ale e, nie miałam, nikt mi nie powiedział, że jestem ważna, potrzebna, że Ania dasz radę. A, a nigdy takich słów nie usłyszałam i być może ty też nie usłyszałeś. A dlatego dzisiaj ty sam do siebie powinieneś mówić dobre słowa i pamiętaj, że Bóg również nigdy nie powie o tobie złego słowa, tylko zawsze będzie mówił o tobie, że jesteś wspaniały, że jesteś stworzony na Jego obraz i podobieństwo i że chce dla ciebie wszystkiego, co najlepsze, ponieważ, ponieważ Jezus powiedział, że ja przyszedłem po to, aby moje owce miały życie i miały je w obfitości. On pragnie, abyś ty żył, żył pełnią życia i żebyś obfitował, czyli miał wszystkiego tyle, ile ci potrzeba jeszcze, żebyś miał tyle, żebyś mógł się dzielić z innymi. To jest najwspanialsze. I Nie mów, nie kar się, nie kar, nie karaj siebie za błędy, które popełniłeś, że jesteś taki, owaki. Ogłaszaj ustami swoimi dobre rzeczy nad swoim życiem, nad życiem twoich dzieci, nad życiem twoich przyjaciół, rodziny. Błogosław ich. Błogosław to znaczy życzyć komuś dobrze. Ja życzę Tobie dobrze, błogosławię Ci dzisiaj w imieniu Jezusa. Wierzę, że możesz zrobić wspaniałe rzeczy. Tylko nie poddawaj się, kiedy jest ciężko, nie poddawaj się, kiedy przechodzisz burzę. Mówiliśmy o tym wczoraj, bo każdy przechodzi burzę, ja też. <laughs> Nie ma tak, że ich nie ma i uwaga, będą do końca życia. A im wyżej idziesz, tym więcej burz albo większe burze, ale nagroda jest potem wspanialsza. Błogosław swoich dzieci, błogosław swoich bliskich. Wypowiadaj dobre słowa do, do siebie. Na kanale na YouTubie jest bardzo fajny film, który jest nagrany i ten film jest równocześnie takim doświadczeniem, które zrobiłam kilka lat temu z moim synem i ten film się nazywa um, bodajże Moc Słów, Potęga Słów, coś takiego. Musicie sobie znaleźć na moim kanale, to ma z dziesięć tysięcy wyświetleń, może piętnaście, już teraz nie wiem nawet ile, ale dużo. I ten film pokazuje doświadczenie z ryżem, które zrobiłam z moim synem, jak ogromny wpływ mają słowa, które wypowiadasz ty i e, które mówisz do siebie i które mówisz do innych. Zobaczcie ten film, jak zobaczycie, to naprawdę da wam to mega do myślenia, ponieważ zobaczycie piękne rzeczy, ale i również obrzydliwe rzeczy, które się dzieją, kiedy mówimy, wypowiadamy e, negatywne słowa. I z tym doświadczeniem i z tym filmem, który, e, który stworzyłam i, i nawet z tym, z tym, tymi słoikami, które miałam e, jakby fizycznie, byłam również w szkołach, ponieważ pokazywałam to właśnie naocznie i miałam takie zajęcia z młodzieżą, żeby pokazać im, w jaki sposób to, co oni mówią do swoich kolegów, do siebie, jak bardzo mocno wpływa na, dru- na drugiego człowieka. Więc polecam Tobie, ponieważ to, co zobaczysz, myślę, że nawet nie myślę, ja jestem przekonana, że da Ci dużo do myślenia i zobaczysz obrzydliwości, które mogą być, albo piękne rzeczy, które mogą się rodzić z tego, w jakich słowa wypowiadasz. To wszystko na dzisiaj. Ściskam Ciebie serdecznie. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Do... A, moi drodzy, przepraszam. Do dzisiaj, do dwudziestej czwartej, czyli do zero zero zero, a czyli niedziela. Jeżeli słuchasz tego w niedzielę, jeżeli już nie słuchasz, no to tego nie będzie. Ale do niedzieli wszystkie przesyłki macie na książki za darmo, także skorzystajcie. Jest to dobry sposób na to żeby kupić komuś prezenty. Być może są osoby, które potrzebują wsparcia, może są w trudnym okresie swojego życia. Dajcie im książkę Ludzie Sukcesu. Nie, Ludzie Sukcesu nie ma, przepraszam. Jak uleczyć zranioną duszę, albo jak uleczyć zranione serce, albo dla tych osób, które potrzebują takiej motywacji i ciągle odkładają swoje marzenia. Czas działania, koniec odkładania. Kupcie sobie kursy, skorzystajcie z tego, co Wam jest potrzebne. Chyba że wszystko już wiecie, no to nic nie potrzebujecie i po prostu żyjecie sobie szczęśliwie dalej. <laughs> Też tak może być, bo ktoś może mi powiedzieć, że ja ciągle mówię o tym. No ale po prostu wiem, jaką to ma wartość i wiem, co może to wnieść do Twojego życia, a jeżeli zastosujesz to i zaczniesz zmieniać pomalutku dobre nawyki w swoim życiu i wprowadzać je każdego dnia. Ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!